Cześć, korzystając z pogody wyszliśmy przetestować najnowsze hulajnogi Motusa na sezon 2021. Jest szybko, bardzo szybko i ja Omówmy sobie szybko wygląd naszej hulajnogi. Tutaj nie ma większych zmian. Jest to standardowa hulajnoga, którą dobrze znamy. Mamy oczywiście dwie gumowe rączki, bardzo wygodne, grube, dobrze się trzyma, ręce się nie ślizgają, więc to jest na plus. Tutaj mamy ukryty dzwonek. Po przekręceniu tej, nazwijmy to manetki, wydobywa się sygnał dźwiękowy. Szkoda, że producent nie połączył klipsa blokującego kierownicę z dzwonkiem, ale nie czepiam się, po prostu to działa. Tutaj mamy manetkę do naszego hamulca. Co ciekawe, hamujemy z przodu, natomiast silnik umiejscowiony jest z tyłu, więc mamy napęd na tył. Tu oczywiście tutaj manetka do regulacji gazu. Po dłuższym przytrzymaniu uruchamia nam się automatycznie tempomat. Jeśli chodzi o centralną część, tutaj mamy wyświetlacz. On jest bardzo podobny do tego z Xiaomi M365 Pro, czy też 1S. I tutaj widzimy dwie śruby. I te dwie śruby niestety powodują to, że ten plastik zaczyna mieć mikropęknięcia. Po prostu transport czy też mikrouderzenia podczas jazdy powodują, że to delikatnie zaczyna to pękać. Tu mamy logo Motusa i na dole przycisk do włączania i sterowania naszą hulajnogą. Możemy sobie oczywiście wybrać trzy tryby jazdy: Eco, Normal oraz Sport, a podwójne kliknięcie powoduje włączenie lampki z przodu, która znajduje się pod naszą kierownicą na trzpieniu, no i oświetla bardzo wygodnie drogę. Tutaj nie mogę się absolutnie do niczego przyczepić. Później mamy pałąk i zmieniony zaczep w stosunku na przykład do Xiaomi. I to jest akurat dobre, bo te zaczepy są po prostu bardziej wytrzymałe. Tutaj mamy blokadę, w ten sposób odblokowujemy kierownicę. Jak widzicie, tutaj mamy śrubę, więc jest naprawdę bezpiecznie. Kiedy chcemy zablokować naszą kierownicę, dociskamy i dodatkowo zabezpieczamy. I w tym momencie mamy pewność, że ta kierownica raz, że się nie chybocze, a dwa, że nie złamie nam się podczas jazdy, jak to bywało na przykład w Xiaomi. Jeśli chodzi o opony, mamy tutaj opony 10-calowe, więc one pozwalają nam jechać wygodniej. Niestety też jest większy szum, dosyć głośno jedzie ta hulajnoga, natomiast nie jest to bardzo uciążliwe. Opona dętkowa po prostu musi szumieć. Jeździ się wygodnie i fajne jest to, że no ta opona pozwala nam wjechać na jakiś taki delikatny piasek, szuter, nie musimy się bać o to, że coś nam się stanie. Jeśli chodzi o podest, tutaj też nie ma żadnych dużych zmian. Fajnie, że jest duża bateria. Jak widzicie, pod spodem jest tutaj kawał akumulatora. Podest jest szeroki, gumowy i nie ślizgają nam się na nim buty. No i oczywiście z tyłu błotnik wraz ze światełkiem. Nie ma wspornika. Jak widzicie, z tyłu jest umiejscowiony silnik, klips do zahaczenia kierownicy po złożeniu, odblaski i to jest właściwie tyle. Jeśli chodzi o wrażenie z jazdy, Motus naprawdę pozytywnie zaskakuje. Jest to hulajnoga, która kosztuje mniej niż 2000 zł, osiąga maksymalną prędkość 25 na godzinę i jest żwawa, bo to jest 350 W, jeśli chodzi o moc znamionową silnika, co daje nam możliwość komfortowego rozpędzania się. Ta hulajnoga nie zamula, jedzie sprawnie, szybko, a jednocześnie bezpiecznie. Idealnie jeśli chodzi o podróże w mieście. No i dodatkowo 15 Ah, jeśli chodzi o baterię, czyli mniej więcej, producent deklaruje 65, ale tutaj zrobicie efektywnie 45-50 km na godzinę przy mojej wadze 100 kg, co uważam, że naprawdę bardzo dobry wynik.
No i hulajnoga też swoje waży, bo niestety aż 17, ponad 17 kg, ale można ją w łatwy sposób przenosić. No i to, co jest też warte zaznaczenia, ładuje się od zera do pełna w mniej więcej 7 godzin. Tutaj hulajnoga dla osób szukających troszeczkę większych wrażeń, ale jednocześnie chcących czuć się w miarę bezpiecznie, czyli Motus Pro 10. Jest to hulajnoga, już sama konstrukcja wskazuje na to, że jest no, szybsza. Jesteśmy w stanie jechać tutaj aż 45 km na godzinę i jeśli chodzi o moc znamionową silnika, to jest aż 600 W. Przekłada się to na mniej więcej to, że kiedy przyspieszycie i wciśniecie gaz do końca, to rzeczywiście czujecie, że jedziecie naprawdę bardzo, bardzo sprawnie i to przyspieszenie jest wyczuwalne. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, tutaj jest już więcej kabli, jest troszeczkę mocniejsza ta konstrukcja, są mocniejsze koła, podwójne hamulce. Omówmy sobie to szybko. Zarówno z przodu, jak i z tyłu hamulec tarczowy, więc mamy dwie manetki. Dzwonek, klasycznie tutaj moduł do sterowania wraz z manetką gazu. Tutaj mamy w łatwy sposób chowaną kierownicę, więc wystarczy odkręcić i w łatwy sposób możemy tą hulajnogę przewieźć. To, że to jest skręcane, to jest bardzo duża zaleta. Często są to takie mechanizmy, które po prostu wskakują i one nie są do końca pewne. Tutaj nic się nie trzęsie, więc czujemy się pewnie. Oczywiście cała prowadnica. Hulajnoga posiada taśmę LEDową, która świeci nam na niebiesko w kierownicy, a także na podeście oraz trzy lampki doświetlające naszą drogę nad przednim kołem, a także z lewej oraz prawej strony podestu. No i przechodzimy do przedniego koła. Tutaj opona 10-calowa, tak jak już mówiłem, duży hamulec tarczowy. No i to, co jest też fajne, to gruba, naprawdę gruba, fajna opona, która pozwala nam no, na jazdę już nawet po dużych nierównościach. Hulajnoga jest bardzo dobrze amortyzowana, więc to sobie też zaraz pokażemy. Jeśli chodzi o składanie, tutaj mamy zaczep taki już, można powiedzieć, że bardzo mocny, czyli ten element wchodzi bardzo mocno w konstrukcję ramy, no i możemy go złożyć poprzez naciśnięcie tego przycisku. Wtedy trzeba kierownicę troszeczkę podnieść do góry i następnie to nacisnąć nogą i hulajnoga nam się składa. To powoduje, że ta hulajnoga się w żaden sposób nie gibie, no i dodatkowo jest jeszcze amortyzowana z przodu, więc naprawdę jazda jest bardzo, bardzo przyjemna. Podest jest szeroki, ale nie długi. No i jak widzicie, amortyzacja jest bardzo efektywna. Tutaj mamy dwa amortyzatory, które pozwalają nam bardzo szybko zjeżdżać z krawężnika, jeździć po nierównościach i tak naprawdę na tą hulajnogę no, ciężko znaleźć teren, który by ją raczej pokonał. Po prostu jesteśmy w stanie wjechać wszędzie z racji tego, że mamy cały czas, można powiedzieć, że pod palcem, dużą moc silnika, który pcha tą hulajnogę do przodu. Duży błotnik wraz ze światełkiem, znowu tarcza, no i tutaj jest umiejscowiony cały silnik, napęd jest na jedną oś, czyli na tył. I ta hulajnoga potrafi jechać maksymalnie, tak jak już mówiłem, 45 na godzinę. Jeśli chodzi o maksymalny zasięg, producent deklaruje 70 km, pojedziecie mniej więcej 60. 18,2 Ah, jeśli chodzi o pojemność baterii, czyli dość duża, ładuje się do pełna mniej więcej 8-9 godzin, więc sporo, no ale na całą noc podłączycie. I maksymalna waga użytkownika to 120 kg, czyli można naprawdę konkretnie na niej pojeździć. Jeździ się naprawdę bardzo wygodnie. Fajne jest to, że jest też regulowana kierownica. Można ją znacznie zmniejszyć, natomiast nie wiem, czy dałbym tą hulajnogę dziecku poniżej 14 roku życia, bo naprawdę jest szybko.
Hulajnoga, której sam się trochę boję, czyli Motus Pro 10 w wersji Sport. Maksymalna prędkość 65 km na godzinę, 2 razy 1000 W jeśli chodzi o silnik, więc mamy napęd na obie osie, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Możemy sobie to regulować poprzez przyciski tutaj po lewej stronie, więc możemy włączyć tylko napęd na tył albo dołączyć przód. Możemy także przejść między trybem turbo a eco. Kiedy włączymy wszystko na maksa, to przyspieszenie jest tak duże, że jesteśmy w stanie nawet przesunąć się trochę na podejście. I tutaj nie hiperbolizuję, jest naprawdę szybko i hardkorowo, więc osoby, które chcą zdecydować się na taką hulajnogę, niech kupią sobie od razu ochraniacze i kask, bo jazda tym jest strasznie przyjemna, bo naprawdę jeździcie szybciej niż samochód osobowy może jechać w mieście z prędkością 50 km na godzinę, wy jesteście w stanie jechać 65 km na godzinę, więc jest naprawdę szybko. No i trzeba naprawdę uważać, bo na trybie maksymalnym delikatne muśnięcie dosłownie manetki gazu powoduje wyrwanie tej hulajnogi do przodu. Jeśli chodzi o konstrukcję, tutaj praktycznie nic się nie zmieniło w stosunku do poprzedniej hulajnogi, którą Wam prezentowaliśmy, poza stacyjką. Jest tutaj kluczyk, którym odpalamy naszą baterię. Automatycznie tu mamy wskazania, jeśli chodzi o napięcie. Klikamy i uruchamia nam się nasz moduł sterujący. Jeśli chodzi o podest, on jest znowu szeroki, natomiast nie jest długi. Jesteśmy w stanie stać tutaj spokojnie z dwiema nogami obok siebie. Jak widzicie, podwójny system amortyzacji i jest naprawdę bardzo wydajny. Przeskakiwanie przez progi zwalniające na osiedlach to jest absolutna przyjemność. On wybiera te nierówności bardzo dobrze. Jak widzicie, naprawdę te amortyzatory dają sobie świetnie radę. Jeśli chodzi o oświetlenie, mamy tutaj w błotnikach bardzo duże i dobre odblaski wraz z lampami. Jeśli chodzi o przedni, jak i tylny błotnik, więc jak hamujemy, to widać, że hamujemy. Dodatkowo mamy tutaj oświetlenie w podeście. No i ta hulajnoga naprawdę <laughs> jest wyczynowa i myślę, że jest to stworzone dla konkretnej grupy odbiorców, dlatego że nie każdym będzie się czuł pewnie. Bardzo szybko jesteście się w stanie na tej hulajnodze przemieścić. Jeśli jeszcze chodzi o zaczep, tu jest też bardzo dobrze pomyślane. Mamy podwójną obejmę, która nam trzyma kierownicę. Jeśli chcemy hulajnogę złożyć, musimy to odblokować, to podciągnąć do góry. Jak widzicie, jest to tak dobrze zakręcone, że jest naprawdę bezpieczne. O, i dopiero po poluzowaniu składa nam się kierownica. Jest to bardzo ważne, bo przy takich przeciążeniach musimy mieć dobrze utrzymaną tą kierownicę, więc pamiętajcie, żeby zawsze to dobrze sprawdzić, dobrze docisnąć. Nie żałujcie tutaj siły, bo chodzi o wasze bezpieczeństwo, żeby wam się po prostu hulajnoga nie złożyła podczas jazdy. Jeśli chodzi o parametry, 22,4 Ah, jeśli chodzi o baterię. Przekłada się to na zasięg według producenta 80 km na godzinę, ale z maksymalną prędkością przejedziecie około 40. Natomiast jadąc rozsądnie, czyli do 30, jesteście w stanie przejechać mniej więcej 65 km. Czas ładowania między 10 a 12 godzin, <laughs> więc całą noc jest co tutaj ładować.
I maksymalna waga użytkownika 150 kg, więc jest to naprawdę kawał sprzętu, który też trzeba otwarcie sobie powiedzieć, cały czas trzeba sprawdzać, konserwować, podkręcać, dopasowywać pod siebie. Dlatego, że regulacja hamulca tarczowego, regulacja na przykład tego, jak skręcacie kierownicą, czy jest mocniej, większy opór, czy nie, to wszystko trzeba sobie dopasować pod siebie i ta hulajnoga wymaga takiej opieki jak no po prostu mały skuter. Oferuje znacznie więcej niż mały skuter, no i jest naprawdę bardzo, bardzo szybka. Ja jadąc na tej hulajnodze autentycznie nie czuję się aż tak bardzo pewnie. To jest tak, jakbym wsiadł do super szybkiego samochodu z napędem na tylną oś i ktoś kazałby mi wdepnąć gaz w podłogę. To jest dokładnie to samo uczucie. Mnóstwo frajdy, mnóstwo adrenaliny, ale trzeba się w to wjeździć i, tak jak mówię, koniecznie z ochraniaczami. Pamiętajcie też, że hulajnoga jest ciężka, bo waży aż 35 kg. Podsumowując, Motus nie przebiera w środkach i oferuje naprawdę w tej chwili hulajnogi, które nie dość, że przysporzą radości, to jeszcze trochę adrenaliny i są w stanie jeździć bardzo szybko. Hulajnoga zwykła, miejska, która jest dynamiczna, ale bezpieczna. Hulajnoga dla osób szukających większych wrażeń, ale umiarkowanie. I hulajnoga, która oferuje nam bardzo szybkie przyspieszenie, która oferuje nam mnóstwo emocji i można powiedzieć, że jest trochę niebezpieczna. Natomiast to, jaką przyjemność daje z jazdy, jest porównywalna po prostu do dobrego, szybkiego, sportowego samochodu. Wszystkie z nich są przeznaczone dla innych użytkowników, natomiast jeśli miałbym wybrać jedną dla siebie, to wziąłbym raczej tą środkową. Prędkość do 45 mi zupełnie wystarczy, a przyspieszenie jest w miarę kontrolowane. Tutaj <laughs> naprawdę jest grubo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie mi znać, co sądzicie o najnowszych Motusach. Mnie bardzo pozytywnie zaskoczyli, że wprowadzają na polski rynek coś innego i coś mniej nudnego niż klasyczna, zwykła hulajnoga. Natomiast pamiętajcie, że jeżdżąc na takich hulajnogach koniecznie ochraniacze, kask. No i w sumie tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego wideo. Sekcja komentarzy jest dla Was, a my widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Czołem!